To jest Sora 2, prawdopodobnie najpotężniejszy wynalazek, jaki do tej pory został stworzony. Serio, to co zobaczycie na 100% zmieni biznesy online w ciągu następnych miesięcy. Zobaczcie, jak wyglądała Sora 1, a jak teraz wyglądają filmy stworzone przez Sorę 2. To jest po prostu absurdalne. Dziś już ciężko odróżnić to, co jest prawdziwe, od tego, co wygenerowała sztuczna inteligencja. Sam przetestowałem Sorę 2 na produkcie dropshippingowym i to są reklamy, które udało mi się wygenerować.
Zobacz, jakie cudo. To Labubu w miętowym stroju króliczka z serii The Monsters od Pop Mart. Jest mięciutki i puszysty, a pod palcami czuć przyjemny plusz. Spójrz na te turkusowe oczy i delikatny rumieniec. Każdy detal jest malowany z ogromną starannością.
I to wszystko przy użyciu prostych promptów i bardzo niskiej jakości materiałów. To pokazuje, jakim fenomenem jest Sora 2. Jeśli prowadzisz sklep internetowy albo biznes e-commerce, to w tym momencie ogranicza cię tylko twoja własna kreatywność, ponieważ tak naprawdę nie mając praktycznie żadnych materiałów ani produktów w ręce, jesteś w stanie nakręcić wysokiej jakości materiały reklamowe, które możesz zacząć reklamować czy to na Facebooku, czy na TikToku. Sora 2 w tym momencie jest w wersji beta, więc żeby dołączyć, żeby odebrać dostęp do Sory 2, trzeba mieć specjalny kod. I dlatego, jeżeli zostawisz lajka pod tym filmem, zostawisz jakiś komentarz i dołączysz do mnie do Discorda, a pod tym filmem będzie 100 polubień, to wybiorę 5 osób, którym prześlę właśnie taki kod. A nawet jeżeli się nie załapiesz, to w dalszej części tego materiału pokażę Ci dwa sposoby, jak możesz odebrać dostęp do Sory 2. A teraz przejdźmy do tego, jak możesz krok po kroku stworzyć takie materiały reklamowe. Produkt, jaki wybrałem na potrzeby tego filmu, to Labubu, więc pierwszym krokiem, który musicie zrobić, to oczywiście musicie posiadać swój własny produkt, który chcecie sprzedawać, bądź jakiś produkt dropshippingowy, więc fajnie jakbyście mieli jakieś zdjęcie tego produktu, ono nam się na później przyda. Następnie fajnie by było tutaj znaleźć teraz jakiś materiał, który chcielibyśmy odtworzyć z naszym produktem. Więc w tym celu najlepiej będzie przejść sobie na TikToka i znaleźć jakieś materiały, które już dla kogoś działają. Czyli na przykład jeżeli ktoś sprzedaje już ten produkt, który i wy sprzedajecie, to zobaczcie, jakie reklamy działają mu najlepiej i wykorzystamy tą strukturę później, żeby nam też Sora 2 wygenerowała. Jeżeli natomiast nie ma żadnych materiałów wideo z waszym produktem, no to możecie po prostu wykorzystać pomysły, które najwięcej generują jakieś tam wyświetleń, zakupów, jeżeli to są reklamy i tego typu rzeczy. Więc mamy zdjęcie naszego produktu i mamy właśnie wideo. To wideo musimy sobie pobrać, więc wchodzimy na przykład na jakiś SnapTik, tak, czyli wpisujemy sobie TikTok Downloader, pobieramy ten film z TikToka i następnie przechodzimy sobie do Google Gemini.
I co tutaj robimy? To wrzucamy sobie materiał reklamowy, więc wrzucamy ten materiał reklamowy, na podstawie którego chcemy później stworzyć tą naszą reklamę. I tutaj prosimy, aby sztuczna inteligencja wygenerowała nam prompta pod ten nasz film. Ona wygenerowała go na podstawie tego produktu, który znajduje się w tym filmiku. Natomiast dalej wrzucamy sobie zdjęcie tego naszego produktu. No i właśnie ta sztuczna inteligencja wygeneruje nam cały skrypt. Ona tutaj podzieliła to na jakieś różnego rodzaju tam akcje, które się mają dziać, natomiast wyrzuciła nam później całego jednego prompta, który wystarczy, że wkleimy teraz do Sory dwójki. Teraz przechodzimy sobie do Sory dwójki, ale żebyście mieli dostęp do Sory 2, no to musicie otrzymać kod. To jest jedna z rzeczy, którą musicie tutaj spełnić, więc jeżeli zalajkujecie, zostawicie komentarz, dołączycie do Discorda, to wyślę taki kod właśnie 5 osobom. Natomiast jeżeli wam się nie uda, to macie dwie opcje. Albo wchodzicie sobie na Xa, na Twittera dawnego i wpisujecie tam invitation code do Sory 2, tak, Sora 2 w wyszukiwanie i szukacie osób, które udostępniają takie kody. Zazwyczaj oni będą chcieli, żebyście zretweetowali, czy zalajkowali, czy skomentowali, tak jak ja to robię teraz, i oni wtedy udostępniają wam takie kody, więc szybko musicie je wpisać, zobaczyć, czy one działają. Drugi sposób to jest wejście na Discorda OpenAI, czyli twórcy właśnie Sory 2, i tam na czacie często ludzie również wrzucają jakieś kody, więc możecie szybko po prostu przekopiować ten kod do Sory 2 waszej, więc dobrze jest sobie mieć dwie zakładki, żeby szybko to zrobić, żebyście wy mogli wykorzystać ten kod. Natomiast bardzo ważną rzeczą, ponieważ nawet jeżeli będziecie mieli ten kod, ale nie wejdziecie przez VPN-a na Sorę 2, no to niestety nie będziecie go mogli wykorzystać. Po prostu pojawi się informacja, że w waszym kraju nie jest to aktywne, ponieważ to jest tylko w Stanach Zjednoczonych i chyba tylko w Stanach Zjednoczonych na ten moment. Także pierwsze w ogóle, co musicie zrobić, to zainstalujcie sobie jakiegoś VPN-a, ustawcie sobie swój adres na Stany Zjednoczone i dopiero wtedy wpiszcie kod. Więc ja już jestem tutaj na Sorze i co możecie zobaczyć, no to to, że mamy tutaj takiego feeda. I jak zainstalujecie sobie na przykład aplikację na swój telefon, to tam będzie to wyglądało troszeczkę jak TikTok, ponieważ wszystkie te wideo, które wy stworzycie, możecie udostępniać. Macie swój profil, możecie to udostępniać, możecie wylajkować, oni wam lajkują, tak? Można udostępniać, komentować to wszystko. Więc stało się to trochę takim drugim TikTokiem, jeżeli ktoś po prostu mieszka w Stanach Zjednoczonych, ma zainstalowaną tą aplikację. Jak zobaczycie, można przejść, mamy swój profil, mamy tutaj udostępnione, mamy jakieś followersy i tak dalej. Więc dlaczego warto się tym zainteresować i dlaczego może warto byłoby wrzucać jednak tutaj te swoje materiały? Ponieważ OpenAI jakiś czas temu ogłosiło partnerstwo z Shopify, czyli w tym momencie, jeżeli ktoś na czacie GPT będzie coś wypisywał, to będzie się mógł pojawiać wasz produkt na waszym sklepie jako propozycja do tego zapytania, które ktoś zostawił na czacie GPT. I to samo może się dziać właśnie na Sorze. Pewnie wiecie, że jest coś takiego jak TikTok Shop, czyli normalnie możecie sobie stworzyć swojego TikTok Shopa i ludzie mogą na TikToku kupować wasze produkty. Oczywiście nie jest to dostępne jeszcze w Polsce, jest to w Stanach Zjednoczonych, w UK, Natomiast to samo może się zdziać z Sorą, czyli możecie udostępniać swoje jakieś nagrania i ludzie, którym się to spodoba, mogą od razu przejść na swój sklep internetowy i mogą kupić, a może nawet będzie można dokonać takiego zamówienia w samej Sorze. Nie jest to potwierdzone info, są to moje spekulacje na ten temat, natomiast myślę, że warto być wcześniej przed wszystkimi. No i teraz możecie zobaczyć, jak wyglądają filmiki, które są stworzone za pomocą tych moich promptów, więc ten prompt, który wcześniej widzieliście na tym Gemini, dokładnie stworzył mi taki filmik, który między innymi mamy tutaj. I co jest fajne, to to, że możemy oczywiście wykorzystać ten filmik 1 do 1, nałożyć tam jakiś własny dźwięk, chociaż tu już jest muzyka, czy nałożyć jakieś swoje własne napisy, czy wykorzystać te poszczególne materiały do montowania jakiegoś całościowego swojego filmu, więc z jednej strony wziąć na przykład coś z tego filmiku, z innego filmiku i tu stworzyć. Tutaj na przykład jest materiał UGC, czyli tutaj osoba opowiada o tym produkcie po polsku, więc zarówno dźwięk, jak i jakiś lektor, jak i właśnie materiały wszystkie, no wszystko tutaj mamy. Także zobaczcie, jak to wygląda, no tak naprawdę ciężko jest to odróżnić. I tutaj też pokażę wam, no niestety czasami nie udało się też dobrze gdzieś tam tego prompta napisać i na przykład wyskoczyła jakaś dziewczynka, która ma no labubu, który nie wygląda jak to nasze labubu, więc to też jest normalne. Czasami po prostu musicie wtedy skorygować tego waszego prompta, przepuścić go jeszcze raz, no i wtedy wam się to uda. No i tak jak wspomniałem, ogranicza was tylko wasza własna kreatywność, ponieważ jeżeli naprawdę odpowiednio dużo czasu tu poświęcicie, powrzucacie różnego rodzaju zdjęcia, pokombinujecie z różnymi promptami, to jesteście w stanie stworzyć materiały wideo, które naprawdę będą sprzedawały. Jeszcze jedna bardzo ważna kwestia, bo jak pewnie większość z was zauważyła, Sora ma ten taki znak wodny tutaj, więc żeby ten znak wodny usunąć, ponieważ nie chcemy raczej tego mieć w swoich materiałach, są do tego różnego rodzaju programy, więc można to wyszukać sobie w Google, napisać jakiś tam Sora 2 Watermark Remover, albo możecie wykorzystać program, który znalazłem, czyli novideowatermark.com. Jeżeli tutaj wrzucicie, no to wam usunie właśnie ten znak wodny. Czasami się to buguje i usuwa tylko na przykład do połowy ten znak wodny filmu, więc tą pierwszą połowę wrzućcie sobie gdzieś do projektu, a tą drugą połowę zapiszcie i wrzućcie ponownie. Najprawdopodobniej wszystko wtedy będzie ok. Lub możecie po prostu wykupić plan, tam chyba on kosztuje $100 i wtedy normalnie będziecie mogli usunąć tego watermarka. Wtedy macie też ten plus, że wasze wideo nie są w 720p, tylko w 1080p, więc jeżeli komuś zależy na takiej masowej produkcji, dobrej produkcji, no to można sobie tam za te około 300-400 zł wykupić ten plan. Myślę, że jest to moment przełomowy, ponieważ nigdy wcześniej nie byliśmy w stanie stworzyć tak bardzo swoich własnych, oryginalnych materiałów, nie mając produktu, nie zatrudniając jakichś tam osób, influencerek i kręcenia materiałów UGC. W tym momencie jesteśmy w stanie to zrobić praktycznie za darmo, tylko i wyłącznie wykorzystując sztuczną inteligencję, więc skorzystajcie z tego, bo jest to naprawdę coś, co może pomóc wam w waszych biznesach.